Dużo konkurencji, jest bardzo dużo Fiatów i nowy tor.
Przepraszam za to jedno hamowanko, bo tutaj Franz mi tak wjechał, że musiałem uciekać. Nie?
Don't look away. Center display. All eyes on me. Don't even blink. In the presence of kings, bow down to me. I'm everything and more than you'll ever be. Nobody can stop me, it's destiny. You don't ever want me as an enemy, enemy, yeah. Don't look away. All eyes on
P3 jestem mega zadowolony. No i co, jutro dwa wyścigi. Planuję dobry start. Mam nadzieję, że nadal będzie mokro.
Jesteśmy po sesji kwalifikacyjnej. Startowałem w kwalifikacji jako pierwszy razem z Filipem, razem trzymaliśmy się we dwójkę, no i szczęśliwie mamy P1, P2. Ogromne gratulacje dla Filipa, który zrobił gigantyczny progres i jechał rewelacyjnie. Cały czas widziałem go w lusterku. Co prawda ja byłem tam kapeczkę szybciej, natomiast to było po prostu kwestia jednego błędu u Filipa na ostatnim okrążeniu, gdzie warunki były już najlepsze.
W drugim wyścigu opona spisywała się bardzo dobrze, w pierwszym również, chociaż pod koniec miałem delikatne problemy, ale mogło to wynikać z mojej winy, zbyt mocno dokręcałem ster. Opona jak najbardziej na tak.
Mieliśmy bardzo fajną, zaciętą walkę. Zakończyliśmy pierwsza trójka w 0,7 sekundy.
Keep watching me, keep watching me, keep watching me. Keep watching me, keep watching me. Keep watching me, keep watching me.